Szalom moi kochani, witajcie po raz kolejny. Dziś chciałem odpowiedzieć na takie pytanie, które może nie często, ale od czasu do czasu jest zadawane, a brzmi ono, co to jest judaizowanie? Ponieważ pytanie to pojawia się dlatego, że wiele osób na myśl o tym, że ktoś przestrzega czwartego przykazania dekalogu, czy też przykazań pokarmowych, albo obchodzi święta nadane przez Boga Izraela, nazywa takich ludzi judaizującymi. Często nawet z dodatkiem kłamcami. Co to oznacza judaizować? Jest to takie określenie dość enigmatycznie brzmiące. Judaizowanie w myśl, podkreślam to właśnie, to nie jest moja teoria, ale to jest teoria tych ludzi, którzy tak reagują na pełnienie woli Boga. A więc w myśl tych teorii judaizowanie to zachowanie, które polega na wypełnianiu pewnych czynności, czy też przykazań Bożych, które były skierowane do Żydów, czyli do jednego z pokoleń, 12 pokoleń Izraela, czyli pokolenia Judy. Dlatego judaizowanie, czyli wypełnianie tego, co jest przypisane tylko wyłącznie jednemu pokoleniu z 12 pokoleń Izraela, czyli pokoleniu Judy. W samym tym stwierdzeniu, w samej tej teorii judaizowania już zawiera się pewien problem, dlatego że jeżeli szabat jest judaizowaniem, powiedzmy, czyli w myśl tej teorii został on nadany tylko i wyłącznie pokoleniu Judy, to co z pozostałymi pokoleniami, 11 pokoleniami, czyli pokoleniem Biniamina, powiedzmy, <clears throat> czy wieloma innymi pokoleniami, prawda, Izraela. Było ich 12, więc dlaczego pewne zasady, pewne schematy zachowań, pewne polecenia, tak ogólnie mówiąc, miałyby zostać nadane tylko i wyłącznie pokoleniu Judy? Dlaczego judaizowanie? Bo gdyby pełnienie woli Boga ktoś nazywał izraelitowaniem, czyli wypełnianiem pewnych czynności nadanych Izraelowi, w ogóle Izraelowi, no to jeszcze miałoby jakiekolwiek pokrycie w rzeczywistości. Ponieważ faktycznie Bóg nadał pewne zasady Izraelowi, to prawda. Tylko że wiele osób zapomina o tym, że polecił również wszystkim ludziom z narodów, aby przyłączali się do Izraela, aby się wszczepiali w szlachetne, oliwne drzewo. <clears throat> Bóg Biblii jest nazywany bardzo często Bogiem Izraela.
Bogiem Abrahama, Izaaka, Jakuba. Nigdy nie jest nazywany Bogiem katolików, protestantów czy jakichkolwiek innych grup wyznaniowych. To jest bardzo ciekawe i warto nad tym trochę pomyśleć i zapytać Boga, dlaczego akurat takie określenie. Przecież Bóg zna koniec na początku i gdyby wiedział, że odrzuci Żydów całkowicie, Izraela zetrze po prostu sprzed swojego oblicza i wybierze sobie protestantów, no to przecież nie nazywany byłby na kartach Słowa Bożego, o którym doskonale wiedział, że będziemy czytać je również nawet w XXI wieku, nie byłby nazywany Bogiem Izraela. Jest takie ciekawe określenie. Oczywiście tych określeń jest bardzo dużo, ale teraz przyszło mi do głowy takie określenie. Taki fragment Biblii, taki werset, który mówi, że nie śpi i nie drzemie stróż Izraela. To jest bardzo ciekawe. Ciekawy werset, który naprawdę bardzo wiele mówi o naszym Ojcu w niebie. Że nawet jeżeli w naszym życiu w danym momencie nie dokonują się cuda, czy też Bóg nie wyciąga nas z jakiejś patowej sytuacji, w której jesteśmy, to nie znaczy, że On drzemie, to nie znaczy, że On śpi. No a druga rzecz jest taka, że jest On stróżem Izraela. On nie jest stróżem katolików ani protestantów. To jest ciekawe. Właśnie dlatego to określenie judaizowanie z wielu powodów kompletnie nie pasuje do rzeczywistości, no bo pełnienie woli Boga, jeżeli chodzi o szabat chociażby, miało miejsce już w ogrodzie Eden. Tam nie było ani Judejczyków, czyli Żydów potocznie mówiąc, ani pozostałych 11 pokoleń Izraela. W ogóle nie było tam Abrahama, Izaaka i Jakuba, od którego te 12 plemion pochodzi. A więc jakie judaizowanie? Zupełnie jest to niespójne, nawet z logiką, już nie mówiąc o tym, że no, trzeba jakąś podstawową znajomość Słowa Bożego mieć, no, że Izrael nie został stworzony w ogrodzie Eden, czy też Żydzi nie zostali stworzeni w ogrodzie Eden, to chyba wie nawet małe dziecko. Dlatego właśnie to określenie judaizowanie w ogóle nie przylega do oskarżania, czy też jakiegoś piętnowania tych, którzy pełnią wolę Boga. Mało tego, już nawet w momencie, kiedy Izrael już istniał, kiedy Izrael przebywał w Egipcie, I Bóg wyprowadził Izraela z Egiptu. Oczywiście tutaj też już nawet małe dziecko wie o tym, jak to wyglądało, jak to przebiegało. Rozstąpienie Morza Czerwonego, przejście przez to morze, zatopienie faraona i jego armii. Wiemy doskonale, o co chodzi. I tam właśnie podczas tych wydarzeń z Egiptu wyszło z Izraelem mnóstwo ludzi z innych narodów. I ci ludzie mieli takie obawy, że no, my nie jesteśmy genetycznymi Izraelitami, więc na pewno Bóg odrzuci nas sprzed swojego oblicza, no bo wiadomo. I Bóg odpowiedział tym ludziom, że jeżeli będziecie przestrzegać moich przykazań, jeżeli będziecie pełnić moją wolę, i tutaj oczywiście odnosiło się to do przestrzegania szabatu, do przestrzegania Bożych świąt, do przestrzegania przykazań pokarmowych, no i pozostałych przykazań dekalogu jak najbardziej, no to wtedy, jeżeli ci ludzie będą pełnili tą wolę, to oni nie będą odrzuceni sprzed Bożego oblicza, ale będą częścią Izraela, czyli już w tamtym momencie Bóg wyraźnie zasugerował dwie rzeczy. Że jest możliwe przyłączenie się do Izraela pomimo braku jakiejś ciągłości genetycznej, która nie jest dla Boga zupełnie istotna. A drugą rzeczą jest to, że to przyłączenie do Izraela polega na pełnieniu woli Boga. No bo Izrael z założenia miał pełnić wolę Boga. Oczywiście raz im to wychodziło lepiej, raz gorzej. No ale takie było założenie i tym oni się wyróżniali spośród innych narodów. Nie jakimś strojem, nie ubiorem, nie jakimś hymnem swoim, czy chorągwią jakąś, czymkolwiek, prawda? Tylko i wyłącznie wyróżniali się pełnieniem woli Boga. I nawet w Słowie Bożym jest napisane, że kiedy będziecie wśród narodów i będziecie pełnić moją wolę jako Izrael, jako ten właśnie naród wybrany, to te narody wokół was powiedzą, jakiego mądrego Boga macie, kiedy zobaczą, jak pełnicie wolę Boga Izraela, prawda? Czyli od początku pełnienie woli Boga było właśnie tym warunkiem przyłączenia do narodu wybranego. No i oczywiście tam, kiedy zostało nadane to prawo, prawda, Izraelowi, no to nie było to jedno pokolenie, nie było to pokolenie Judy, właśnie w odniesieniu do tego sformułowania judaizowanie. Tam znajdowało się 12 pokoleń, plus jeszcze ci ludzie, którzy z Egiptu wyszli razem z Izraelitami.
Także kiedy będziecie, moi drodzy, słyszeć to określenie judaizowanie, czy też ktoś judaizuje, czy jest judaizującym kłamcą, no to się bardzo często pojawia niestety. Przeanalizujcie sobie w takiej rozmowie z Bogiem, w modlitwie, czy te wszystkie rzeczy, o których powiedziałem, a zresztą sprawdźcie je sami, czy one przystają do tego określenia, czy one są uzasadnione, czy może to nie jest tak, że diabeł nienawidzi tych, którzy pełnią wolę Boga, nie po to, żeby się zbawić, bo to też jest jeden z zarzutów, że ci judaizujący tak zwani, oni próbują zbawić się z uczynków. Absolutnie nie. Zbawienie mamy tylko i wyłącznie z zasług Jezusa Chrystusa, który oddał swoje życie po to, żebyśmy my nie musieli ginąć, żebyśmy my nie musieli umierać. To jest jedyna zasługa i tutaj nie ma żadnego innego elementu, który możemy dołożyć. Żadnych pośredników, żadnych sakramentów, czy też jakichś posług kapłańskich, które mają miejsce w Kościele katolickim. To zostało wykonane. Jezus Chrystus powiedział, że zostało zapłacone w całości i nic do tego nie możemy dołożyć. A więc tutaj jest jeden z zarzutów właśnie też do tych tak zwanych judaizujących, że próbują zbawić się z uczynków, pomimo tego, że nikt takiego, w cudzysłowie, judaizującego człowieka nie zapytał: przyjacielu, dlaczego ty przestrzegasz Bożych świąt? Czy ty chcesz zbawić się z uczynków? Nikt takiego pytania nie zadał, nigdy. Tylko z góry już jest oskarżenie, że ci ludzie chcą zbawić się z uczynków. Absolutne kłamstwo. Tak samo jak kłamstwem jest to, że przykazania zostały nadane Żydom. Bo to, jak wspominam, jest jedno z 12 pokoleń. I bardzo mnie też zastanawia, no bo smuci mnie też trochę, ale głównie zastanawia ten fakt, że ludzie, którzy studiują Słowo Boże, którzy w wielu różnych kwestiach naprawdę mają bardzo głębokie i mądre poznanie Słowa Bożego, wykładają się na takiej prostej rzeczy, że twierdzą, że przykazania zostały nadane Żydom. A co z pozostałymi pokoleniami? Przecież to jest tak oczywisty fakt, że Boże polecenia zostały nadane również pozostałym 11 pokoleniom, plus też tym obcokrajowcom, którzy chcieli pełnić wolę Boga i zostali włączeni do Izraela. No to jest tak oczywista oczywistość, że trudno mi jest zrozumieć, jak przy studiowaniu Słowa Bożego, przy zgłębianiu różnych tematów i takim nawet dobrym poznaniu w wielu kwestiach można coś takiego przeoczyć. Jest to bardzo dziwne dla mnie.
A więc, moi drodzy, co to określenie oznacza? To określenie przede wszystkim ma za zadanie tak poniżyć i zdyskredytować tych, którzy pełnią wolę Boga z miłości do Niego, bo jest wyraźnie napisane, że miłość względem Boga polega nie na śpiewaniu pięknych pieśni, nie na wymawianiu swoim językiem, że kocham Boga. Miłość względem Boga polega na pełnieniu Jego przykazań. Tak mówi Słowo Boże. Oczywiście naturalną konsekwencją wyrażania miłości do Boga są oczywiście piękne pieśni, wyrażanie tego słowami, jak najbardziej. Tak samo jak naturalną konsekwencją miłości do Boga jest pełnienie Jego woli, Jego przykazań. Mało tego, Bóg usposabia nas. On nie wymaga od nas, żebyśmy zacisnęli zęby i teraz jakoś szli pod górę i każdy dzień ma być takim ciężarem nie do udźwignięcia. Bóg doskonale wie, że my, skażeni tą grzeszną naturą i tak mający taką naturę trochę leniwą, czy też obawiający się reakcji otoczenia, no bo to też często diabeł wykorzystuje. On doskonale o tym wie, dlatego wyposaża nas w swojego ducha, który daje nam chcenie i wykonanie. I to nie jest jakaś rzecz nie do udźwignięcia, tylko jest to rzecz przyjemna, łatwa i wywołująca pozytywne reakcje. No a na pewno nie służąca do zbawienia, tylko do wyrażenia miłości do Boga i przy okazji uświadomienia ludziom, czy też w ogóle takim bycia takim światłem, prawda, dla tych, którzy pogrążeni są w ciemności, w tym tak zwanym nowoczesnym chrześcijaństwie, które wymieszane jest z pogaństwem i trudno jest tam odróżnić, co jest święte, a co jest pospolite. Wszystko jest jednakowe. I taki jest takie przyzwolenie do tego, że można z Bogiem negocjować. W pewnych kwestiach można z Bogiem negocjować, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy chodzi o ratowanie ludzkiego życia, a nie w kwestiach, w których chodzi o pełnienie woli Boga, bo to wszystko opiera się o to, że pełniąc wolę Boga, unikamy pułapek diabła. Gdyby ktoś na przykładzie innego przykazania Gdyby ktoś stwierdził, że cudzołóstwo nie jest grzechem, no, że to Jezus przybił już to do krzyża i że już nas to nie obowiązuje, my jesteśmy zbawieni z łaski, prawda? Znamy to. Znamy te wszystkie argumenty tego nowoczesnego chrześcijaństwa. No i powiedzmy, odnieśmy te argumenty do przykazania nie cudzołóż. No i w takim momencie dla takiego człowieka, który podchodziłby tak z łaski do Boga, nie byłoby problemem to, żeby flirtować z jakimiś kobietami. Nie byłoby problemem to, żeby sięgać po pornografię. I wyobraźcie sobie takiego człowieka za rok, 2, 3, 5, 10. Ten człowiek jest uzależniony od pornografii. Ten człowiek jest złamany całkowicie, pogrążony w ciemności. Diabeł ma go w swoich szponach i trzyma go bardzo mocno. Trudno byłoby już takiemu człowiekowi wyrwać się z tego. No to jest jeden z nałogów. I tak z każdym przykazaniem możemy każde przykazanie przeanalizować i możemy dojść do wniosku, że pełnienie woli Boga to nie jest taka służalczość. To nie polega na tym, że Bóg jest jakimś egoistą i On chce przetestować nasze posłuszeństwo, prawda? On chce nas chronić przed czymś. On doskonale wie, że robiąc coś, czy też czegoś nie robiąc tego, co On zalecił, żeby robić, na przykład nie studiując Słowa Bożego, nie modląc się, prędzej czy później wpadniemy w jakąś pułapkę, pułapkę, z której będziemy mieli trudno się wydostać. Bóg jest mądrzejszy od nas i wszystkie Jego polecenia mają w sobie naprawdę ogromną głębię i są bardzo uzasadnione, żeby je przestrzegać. Na przykład odrzucenie przykazania szabatu spowodowało, że dzisiaj w świecie bardzo popularna jest teoria ewolucji. Popularna jest teoria, że powstaliśmy z przypadkowego połączenia atomów, co jest w ogóle absurdalne, co jest matematycznie niemożliwe wręcz. Współczynnik prawdopodobieństwa, że my, jako ludzie, już nie mówiąc o przyrodzie wokół nas, o zwierzętach, o różnych owadach nawet, że powstało to wszystko, ten zróżnicowany świat z człowiekiem na czele, powstał z przypadkowego połączenia atomów, jest matematycznie niemożliwe. Wręcz. A ludzie w to wierzą. Zaczęło się od tego, że odrzuciliśmy przykazanie szabatu, które wyraźnie wskazuje na Boga jako stwórcę wszystkiego. No i to też spowodowało, że ludzie wpadli w taki, w cudzysłowie, nałóg, który się serwuje nam na każdym kroku, w szkole, w różnych programach, filmach, mediach i tak dalej, i tak dalej.
że no, Boga nie ma, to wszystko powstało z przypadkowego połączenia atomów, których nie było i nagle się pojawiły i były na tyle mądre, że się tak połączyły w drodze jakiejś takiej naturalnej selekcji. I nagle mamy człowieka, który ma uczucia, który ma inteligencję, który ma wyobraźnię, który ma emocje i to wszystko, te wszystkie rzeczy, takie nawet funkcjonowanie naszego mózgu, są wynikiem przypadkowego połączenia atomów. No przecież to jest absurd. A zaczęło się właśnie od tego, że przykazanie szabatu uznaliśmy za nieistotne, bo istotniejsze było dla nas, to znaczy nie dla nas, ale dla Konstantyna, Dzień Słońca. Co nam dał ten Dzień Słońca? Chaos, zamieszanie i brak spójności w tym wszystkim. Także odrzucenie każdego z Bożych przykazań ma jakieś konsekwencje, ma jakieś złe konsekwencje. Natomiast pełnienie woli Boga w Jego poleceniach jest błogosławieństwem, nie judaizowaniem. No ale nie ma się co dziwić. Uczniowie Jezusa również byli nazywani sektą, więc sam Jezus Chrystus powiedział, że jeżeli gospodarza Belzebubem nazwali, to inaczej nie postąpią z jego domownikami, więc my jako domownicy Jezusa Chrystusa również będziemy nazywani sektą, będziemy nazywani judaizującymi kłamcami i tak dalej, i tak dalej. A przecież sam Jezus Chrystus w myśl tej teorii ludzi, którzy używają tego słowa, powinien być zakwalifikowany jako ktoś judaizujący, no bo on pełnił wolę Boga, przestrzegał przykazań swojego Ojca, więc był judaizującym kłamcą? No chyba nie. Poza tym taka prosta rzecz, takie proste porównanie. No jeżeli mamy naśladować Jezusa Chrystusa, jeżeli On ma być naszym nauczycielem, a my Jego uczniami, no to powinniśmy Go naśladować. Nie powinniśmy mówić, że no dobrze, On żył sobie dawno temu, teraz czasy się zmieniły i są inne zasady. No to już nie jest naszym nauczycielem. On może być naszym jakimś taką inspiracją do pewnych rzeczy, może być człowiekiem, którego będziemy podziwiać i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli jest naszym nauczycielem, jeżeli jest naszym mistrzem, jeżeli on jest jedyną drogą, prawdą i życiem, to powinniśmy w naturalnej konsekwencji tego, że w to wierzymy, powinniśmy przestrzegać jego zaleceń i postępować tak, jak on postępował. Słowo Boże mówi nam wyraźnie. Kto mówi, że go zna, a wielu ludzi mówi, że go zna, powinien postępować tak, jak on postępował. Czy on przestrzegał przykazania szabatu? Oczywiście, że tak. Czy on przestrzegał przykazań pokarmowych? Jak najbardziej. Apostoł Piotr, który spędził z Jezusem Chrystusem 3,5 roku, mówi wyraźnie, w momencie, kiedy dostaje wizję tych zwierząt nieczystych, które symbolizowały ludzi z narodów.
Mówi wyraźnie, że Panie, przez całe moje życie nic nieczystego nie weszło do moich ust, więc będąc ze swoim nauczycielem Jezusem Chrystusem, mamy pewność, że przestrzegał przykazań pokarmowych, podobnie jak Jezus Chrystus. Czy Jezus Chrystus przestrzegał świąt Boga Izraela? Oczywiście, że tak. I tak dalej, i tak dalej. Dlaczego tego nie robimy? Czy to są naprawdę takie rzeczy nie do przeskoczenia? Jeżeli chodzi o bałwochwalstwo, to jesteśmy w stanie z pełnym przekonaniem powyrzucać z domu wszelkie obrazy bałwochwalcze, wszelkie figurki, które może kiedyś tam w naszym życiu pojawiły się w naszym domu i wiemy, że to jest potrzebne. Wiemy, że taka jest wola Boga i nie mamy nic przeciwko temu. Natomiast jeżeli chodzi o odpoczynek od pracy w sobotę, jest to rzecz nie do przeskoczenia, jest to jarzmo nie do udźwignięcia, bo tak jest to przykazanie nazywane, słuchajcie. Wielokrotnie spotkałem się z takim stwierdzeniem, jeżeli wspominałem komuś o szabacie, że Bóg zdjął z nas jarzmo nie do udźwignięcia. Czyli odpoczynek od pracy jest jarzmem nie do udźwignięcia. Zobaczcie, jakie paradoksy generuje diabeł, a ludzie w to wierzą. A ci, którzy idą za posłuszeństwem Boga, nazywani są judaizującymi kłamcami. A więc tak to wygląda, moi drodzy. Niech Duch Święty, niech Duch Jezusa Chrystusa uświadomi każdemu człowiekowi, każdemu z osobna, co to jest judaizowanie, czy judaizowanie jest dobrym określeniem w stosunku do tych, którzy pełnią wolę Boga i przede wszystkim niech Duch Jezusa Chrystusa dla chwały Boga Ojca uświadomi jak największej grupie ludzi, czy pełnienie woli Boga jest czymś złym. Czy to jest próba zbawienia z uczynków, czy też jest to wyraz okazania miłości do Stwórcy. Niech tak się stanie dla chwały Boga Ojca przez naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Amen. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę i do usłyszenia następnym razem.